Cześć, to Maja i Dzisiaj specjalnie dla Was pokażemy Wam piąty dzień kalendarza adwentowego, a jutro są Miko.
Róża! Łajki!
No właśnie, więc lepiej szybko otwierajmy, żeby do jutrzejszego dnia szybciej było.
Tak, dokładnie. Dobra, dzisiaj zrobimy tak samo czy zmiana? Otwieracie prezenty czy czekoladki?
Prezenty.
No to dawajmy prezenty.
Tak?
Zostawcie czekoladki. Kto pierwszy otwiera prezent?
Róża, róża.
Różusia? No to dobra, Różusia. Szukamy piąteczki. Wiesz, gdzie jest piąteczka, Różusia?
To jest.
A, ty miałeś chyba przygotowaną, tak, piąteczkę. Pokaż nam, czy to jest piąteczka, bo żebyśmy na pewno wiedzieli. Żeby się nam nie pomyliło. Piąteczka, dobra. No, co tam jest?
A jakbyśmy zabrały jakąś inną jakby piątkę, ale to nie tak.
No. Albo coś innego, jakbyśmy dostali, nie?
No, inną piątkę?
Co będzie, Majusiu?
15.
Piętnastkę, a nie piątkę, bo nam się by pomyliło.
Co to jest?
Gumeczka fioletowa.
Gumeczka do włosów.
Patrzcie, jaka ładna gumeczka.
No, taka gumeczka do włosów. Fioletowego koloru, tak? Róża lubi fioletowy.
Pamiętacie, jak miałam kiedyś takie spineczki nowe też?
Tak.
To one były ładne, błyszczące takie.
Tak.
Dobra, to teraz otwieramy moje.
Dobra, to teraz Majusia piąteczka. No. Idę do ciebie, Majuniu. Masz piąteczkę?
O, jest. Tak.
Dobra.
O. Co tam może być? O, jest zadanie i coś na choinkę.
No, co tam będzie?
Zadanie. I patrzcie, taka śnieżynka.
Śnieżynka na choinkę?
A to jest to samo, to miałaś to już to.
Nie, bo wtedy było białe i
Co to tam jest takiego?
Dziękuję.
aniołek.
To jest aniołek.
Tylko że ostatnim razem był taki biały, a teraz i miał tutaj takie złote, a teraz tutaj jest biały, a tutaj ma takie złote.
Mamo, a jutro ci sobie mam?
I jeszcze taki jakby reniferek.
Reniferek. No.
A teraz czytamy zadanie.
No co, Majusia, czytasz nam? Co tam mamy?
Tak. Zrób gorącą czekoladę dla siebie i najbliższych. Spędźcie wspólnie czas.
O, super. Czyli takie mamy zadanie, tak?
Dobra.
Na dzisiaj?
Tak.
A możemy tak już otworzyć.
I ciekawostka. W 1895 roku po raz pierwszy użyto elektrycznych światełek choinkowych.
W którym roku?
W 1895.
O kurczę, to strasznie dawno temu.
No tak.
No nieźle.
No, możemy już otwierać?
A, bo my mamy jeszcze słodkie czekoladki, no jasne. Piąteczka, tak? Piąteczka jest malutka.
Może znowu będzie to jajko już.
Coś chyba mi się tak wydaje, że może być jajko.
A wiem, że jest jajko, bo to dotyka się nawet.
Co, Różusiu? Czujesz, że jajko będzie?
Dotykłem to. No, czuję, czuję.
Jajko. Znowu.
Jajko, pokaż.
Sobie troszkę zjem.
Pokaż jajeczko.
Zjem całe, bo znowu jajko. To było takie same jajko.
Czekaj.
Tak samo.
Dobra, to teraz otwieram moje. Sip. Hop. Hop.
Jest jajeczko. Ja chyba wam muszę te czekoladki w nocy trochę pootwierać i zostawić wam puste, bo wy tylko jecie te jajka, a mi tylko ślinkę robicie na jajka. Na takie słodkie czekoladki. <laughs>
Ale ty przecież możesz sobie też zrobić słodki szafki słodyczu.
No ja wiem, ale jak kręcimy film, no to macie takie słodkie i też mi wtedy ślinka cieknie. Dobra, kończymy, dziewczyny?
To do zobaczenia, dawajcie łapki w górę
Do zobaczenia. Łapki w górę i do jutra!
i subskrybujcie nasz kanał. Do jutra, pa!